Tragiczna śmierć Mai Dębskiej. Brat ujawnia dramatyczne szczegóły, jeszcze oddychała. To miała być kolejna poranna jazda, kolejny trening w ramach przygotowań do sportowego marzenia. Nikt nie przypuszczał, że zakończy się tragedią, która poruszy całą Polskę. Maja Dębska, triathlonistka, fizjoterapeutka i osteopatka, zginęła w dramatycznym wypadku drogowym, mając zaledwie czterdzieści dwa lata. Jej śmierć pozostawiła pustkę nie tylko wśród rodziny i bliskich, ale także w środowisku sportowym, które zapamięta ją jako osobę pełną pasji, wytrwałości i bezgranicznego oddania. Maja Dębska była osobą, która umiała łączyć wiele światów. Jako specjalistka w dziedzinie rehabilitacji pomagała innym wracać do sprawności, a jako triathlonistka sama przełamywała kolejne bariery. W świecie sportu osiągała znaczące sukcesy, w tym start w Mistrzostwach Świata w hiszpańskim Torremolinos. Jej największym celem sportowym na ten rok był udział w Ironman siedemdziesiąt kropka trzy w Marbelli, do którego przygotowywała się intensywnie przez ostatnie miesiące. Tragiczny wypadek wydarzył się we wtorek czwartego czerwca o godzinie siedem i czterdzieści pięć setnych na drodze powiatowej w miejscowości Grabie. Według relacji brata, Maksymiliana Dębskiego, który jechał z nią tego dnia, wszystko wydarzyło się w ułamku sekundy. Biały samochód nagle ich wyprzedził, po czym gwałtownie się zatrzymał. Maja, próbując uniknąć zderzenia, zjechała na przeciwny pas i tam doszło do czołowego zderzenia z osobowym Fordem. Jej brat skręcił w prawo i przeżył. Powiedziałem tylko, uwaga. A potem było już za późno, opowiadał ze łzami w oczach w rozmowie z T V P trzy Kraków. Gdy podbiegł do leżącej siostry, wiedział, że jest źle. Była nieprzytomna, ale jeszcze przez chwilę oddychała. Podjąłem reanimację do przyjazdu karetki, dodał. Mimo natychmiastowej interwencji, życia Mai nie udało się uratować. To obraz, który pozostanie z Maksem na zawsze, wspomnienie walki o życie ukochanej siostry, zakończonej bezsilnością i bólem. Na wieść o tragedii środowisko sportowe zareagowało błyskawicznie. Drużyna Labosport Polska, której Maja była aktywną członkinią, opublikowała poruszające oświadczenie. Była pełna pasji, uśmiechu i niegasnącej energii. Na zawsze pozostanie częścią naszej sportowej rodziny, napisano. Podziękowano jej za każdy wspólny start, każdy trening, każdą chwilę, podkreślając, że jej obecność była inspiracją dla całej społeczności triathlonowej. Uroczystości pogrzebowe odbędą się we wtorek, dziesiątego czerwca, o godzinie dwunasta zero zero w kaplicy na cmentarzu podgórskim w Krakowie. Partner Mai, Mariusz Gnoiński, z którym była związana przez siedem lat, zwrócił się z osobistym apelem do wszystkich, którzy ją znali i darzyli sympatią, by przyszli ją pożegnać. Była światłem w moim życiu. Chciałbym, by ostatni raz to światło zabłysło w oczach tych, którzy ją kochali, napisał w mediach społecznościowych.
Tymczasem sprawą wypadku zajmuje się prokuratura okręgowa w Krakowie. Trwa analiza materiału dowodowego, przesłuchania świadków i zbieranie danych technicznych z pojazdów. Śledczy mają za zadanie wyjaśnić, czy zachowanie kierowcy, który miał gwałtownie zahamować tuż po manewrze wyprzedzania, mogło przyczynić się do tragedii. Według pierwszych informacji, wszystko wskazuje na to, że kluczowy będzie monitoring z okolicznych posesji oraz zapis z kamer samochodowych, jeśli uda się je zdobyć. W cieniu tragedii toczy się teraz śledztwo, które, jak podkreślają bliscy, nie ma na celu szukania winy za wszelką cenę, ale uzyskanie pełnego obrazu wydarzeń. Chcemy tylko wiedzieć, dlaczego i czy można było tego uniknąć, mówi Maksym, brat Mai. Rodzina podkreśla, że najważniejsze jest teraz upamiętnienie jej życia, a nie rozpalanie gniewu. W wielu miastach Polski, szczególnie wśród społeczności sportowej, zaplanowano symboliczne biegi i spotkania ku pamięci Mai Dębskiej. Jej historia stała się impulsem do rozmów o bezpieczeństwie rowerzystów i kulturze jazdy na drogach. Wielu sportowców apeluje dziś o większą świadomość i wzajemny szacunek na trasach treningowych.